Tak naprawdę sam proces uruchomienia wirtualnej rejestratorki jest bardzo prosty. Dobrym przykładem na to jest fakt, że nam udało się w jednym czasie, w tym samym dniu uruchomić pierwsze obdzwonki przez wirtualną rejestratorkę w 13 filiach. Dwie filie doszły w etapie późniejszym, ale było to spowodowane pracami remontowymi, które w okresie wakacyjnym odbywały się w naszych dwóch filiach, stąd nie zdecydowaliśmy się na uruchomienie wirtualnej rejestratorki. Te filie dołączyły później. My przede wszystkim postawiliśmy na szkolenia. Szkolenia na miejscu pierwszym, ponieważ obawy, jeżeli chodzi o naszych pracowników rejestracji, wiązały się przede wszystkim z tym, że dojdą im jakieś nowe zadania. Pracownicy rejestracji i tak mają już naprawdę sporo zadań, a obawiali się, że dojdzie jakiś nowy system do obsługi bota, że dojdą im jakieś nowe zadania, że będą musieli tak jakby całego tego procesu pilnować. Dlatego my postawiliśmy przede wszystkim na szkolenia. Podzieliliśmy nasze 13 filii na małe grupy, tak żeby każdy mógł wyrazić i zaadresować swoje obawy, żebyśmy każdemu na spokojnie mogli wytłumaczyć, na czym będzie polegał proces wdrożenia wirtualnej rejestratorki, na czym polega praca wirtualnej rejestratorki, co zmieni się w życiu i w takim codziennym życiu od strony technicznej, jeśli chodzi o pracę naszych rejestracji. I tutaj przy ogromnym wsparciu firmy Talkie i naszego opiekuna, który był z nami od samego początku, te szkolenia przygotowywałam wspólnie właśnie z naszym opiekunem. Okazało się tak naprawdę, że zaangażowanie rejestracji jest minimalne. My tak naprawdę byliśmy już przyzwyczajeni do jakiejś metody potwierdzania wizyt poprzez SMS. Okazało się, że wirtualna rejestratorka działa dokładnie w ten sam sposób. To wszystko dzieje się poza rejestracją. Rejestracja obawiała się tego, że będzie musiała codziennie w jakiś sposób potwierdzać kontakty, do których będzie dzwoniła wirtualna rejestratorka. To się dzieje totalnie poza nami. Baza klientów pobierana jest automatycznie, nie musimy nic, tak jak nasze rejestracje się obawiały, przyciskać, wgrywać. To wszystko dzieje się totalnie poza nami. Obdzwonka jest uruchamiana poza nami. Jedyne zaangażowanie ze strony rejestracji, które jednak my przekuwamy na plus, to to, że w czasie rzeczywistym drogą mailową otrzymujemy od wirtualnej rejestratorki informację o tym, że dany pacjent odwołał wizytę bądź zmienił termin. I dzięki temu my w czasie rzeczywistym wiemy, że konkretny termin do konkretnego lekarza został zwolniony i możemy podjąć natychmiastowe działania, czyli umówić nowego pacjenta. Także tak naprawdę, jeżeli chodzi o nasze zaangażowanie, to była kwestia wyznaczenia poradni, w których chcemy, żeby wirtualna rejestratorka rozpoczęła proces obdzwaniania lekarzy, Co chcemy, żeby wirtualna rejestratorka mówiła naszym pacjentom, bo ten skrypt rozmowy też był z naszym opiekunem dokładnie ustalany, że będziemy mówić o nazwie placówki, o tym, jaki to jest adres. Tutaj też nam na tym zależało, ponieważ my nie mamy jednej filii, ale mamy ich 15, więc dla weryfikacji tych rozmów też było bardzo ważne, żeby w prawidłowy sposób wirtualna rejestratorka przedstawiała zarówno adres placówki, jak i lekarza i usługę, na którą pacjent jest zapisany. Nasz udział ograniczał się tak naprawdę do przedstawienia naszych oczekiwań, tego, w jakich aspektach i obszarach chcemy, żeby rejestratorka działała, przeprowadzenie szkoleń dla naszych pracowników, które głównie opierało się właśnie na przedstawieniu tego procesu. I zaczęliśmy pracę najpierw od niewielkich ilości pacjentów, po to, żebyśmy mieli też taki czas na oddech, na analizę pierwszych wyników, a później sukcesywnie dołączaliśmy kolejnych lekarzy, kolejne gabinety.